Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Ojciec Zdzisław Klafka serdecznie pozdrawia wszystkich widzów telewizji Trwam, słuchaczy Radia Maryja. Przenosimy się do Rzymu na plac Świętego Piotra, aby w samo południe uczestniczyć w modlitwie Anioł Pański z Ojcem Świętym Franciszkiem, który właśnie w tej chwili już pokazał się w oknie Pałacu Apostolskiego.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Drodzy bracia i siostry, dzień dobry.
È bella la piazza con il sole, eh? È bella.
Piękny jest plac ze słońcem.
Il Vangelo di oggi ci presenta l'incontro fra Gesù e un uomo malato di lebbra.
Dzisiejsza Ewangelia przedstawia nam spotkanie Jezusa z człowiekiem chorym na trąd.
I lebbrosi erano considerati impuri e secondo la prescrizione della legge dovevano rimanere fuori dal centro abitato.
Trędowaci byli uważani za nieczystych i zgodnie z przepisami prawa musieli mieszkać poza miastem.
Erano esclusi da ogni relazione umana, sociale e religiosa.
Byli wykluczeni z wszelkich relacji międzyludzkich, społecznych i religijnych.
Per esempio non potevano entrare in sinagoga, non potevano entrare nel tempio, pure religiosamente.
Nie mogli wejść do synagogi.
Gesù invece si lascia avvicinare da quell'uomo, si commuove,
Jezus natomiast pozwolił, by ten człowiek podszedł. Ulitował się nad nim,
addirittura stende la mano e lo tocca.
a nawet wyciągnął rękę i dotknął go.
Questo è impensabile in quel tempo.
To jest nie do pomyślenia w tym czasie.
Così egli realizza la buona notizia che annuncia.
W ten sposób urzeczywistniał dobrą nowinę, którą głosił.
Dio si è fatto vicino alla nostra vita, ha compassione per le sorti dell'umanità ferita e viene ad abbattere ogni barriera che ci impedisce di vivere la relazione con Lui, con gli altri e con noi stessi.
Bóg stał się bliski naszemu życiu. Współczuje losowi zranionej ludzkości i przychodzi, by zburzyć wszelką barierę, która uniemożliwia nam przeżywanie relacji z Nim, z innymi ludźmi i z samymi sobą.
Si è fatto vicino,
Stał się bliski.
vicinanza.
Bliskość.
Ricordatevi bene quella parola, vicinanza, compassione.
Bliskość. Pamiętajcie o tym słowie.
Il Vangelo dice che Gesù, vedendo il lebbroso, ne ebbe compassione, tenerezza.
Współczucie. Ewangelia mówi, że Jezus, kiedy zobaczył trędowatego, ulitował się.
Tre parole che indicano lo stile di Dio: vicinanza, compassione, tenerezza.
Czułość, trzy słowa, trzy słowa, które wskazują styl Boga. Bliskość, współczucie, czułość.
In questo episodio possiamo vedere due trasgressioni
W tym wydarzeniu widzimy dwa wykroczenia, które się spotykają.
che si incontrano. La trasgressione del lebbroso che
Wykroczenie trędowatego,
si avvicina a Gesù e non poteva farlo, e Gesù che, mosso a compassione,
który podchodzi do Jezusa, a nie mógł tego uczynić. I Jezusa, który poruszony litością
si avvicina e lo tocca con tenerezza per guarirlo, che non poteva farlo.
zbliża się, dotyka go z czułością, aby go uzdrowić, a nie mógł tego uczynić.
Ambedue sono dei trasgressori.
Obydwaj przekroczyli prawo.
Sono due trasgressioni. La prima trasgressione è quella del lebbroso.
Pierwsze wykroczenie, pierwsze wykroczenie popełnia trędowaty, pomimo przepisów prawa, wychodzi z izolacji
Nonostante le prescrizioni della legge, egli esce dall'isolamento e viene da Gesù.
i przychodzi do Jezusa.
La sua malattia era considerata un castigo divino,
Jego choroba była uważana za karę Bożą,
ma in Gesù egli può vedere un altro volto di Dio, non il Dio che castiga, ma il Padre della compassione e dell'amore, che ci libera dal peccato e mai ci esclude dalla sua misericordia.
ale w Jezusie mógł ujrzeć inne oblicze Boga. Nie Boga karzącego, ale Ojca współczucia i miłości, który uwalnia nas od grzechu i nigdy nas nie wyklucza ze swego miłosierdzia.
Così quell'uomo può uscire dall'isolamento, perché in Gesù trova Dio che condivide il suo dolore.
W ten sposób ten człowiek mógł wyjść ze swojej izolacji, ponieważ w Jezusie znajduje Boga, który podziela jego cierpienie.
L'atteggiamento di Gesù lo attira, lo spinge a uscire da se stesso e ad affidare a lui la sua storia dolorosa.
Postawa Jezusa go pociąga, pobudza do wyjścia ze swych ograniczeń i powierzenia Jemu swojej bolesnej historii.
Permettetemi qui un pensiero
Pozwólcie mi pewną, pewną myśl, refleksję
a tanti bravi sacerdoti, confessori, che hanno questo atteggiamento di attirare la gente, e tanta gente che si sente
do wielu wspaniałych kapłanów, spowiedników, którzy mają tę postawę, by pociągać ludzi. Tylu ludzi czuje się,
eh, niente, si sente al pavimento dai suoi peccati, ma con tenerezza, con compassione.
czuje się nicością z racji swoich grzechów i,
Bravi quei confessori che non sono con la frusta in mano, ma soltanto per ricevere, ascoltare e dire che Dio è buono e che Dio perdona sempre, che Dio non si stanca di perdonare.
i są wspaniali ci kapłani, że z czułością, delikatnością przyjmują, wysłuchują tych ludzi i że mówią im, że Bóg jest dobry, że Bóg zawsze kocha i że Bóg nigdy się nie męczy przebaczaniem.
A questi confessori misericordiosi chiedo oggi a tutti voi di dare un applauso qui in piazza, tutti.
I ci, i tych miłosiernych, proszę, abyście tym miłosiernym spowiednikom tutaj na placu podziękowali oklaskami.
La seconda trasgressione è quella di Gesù.
Drugie wykroczenie popełnia Jezus.
Mentre la legge proibiva di toccare i lebbrosi, egli si commuove, stende la mano e lo tocca per guarirlo.
Podczas gdy prawo zabraniało dotykania trędowatych, On ulitował się. Wyciągnął rękę i dotknął go, aby go uzdrowić.
Qualcuno direbbe ha peccato,
Ktoś mógłby powiedzieć, że on zgrzeszył.
ha fatto quello che la legge vieta, è un trasgressore.
Uczynił to, co zabrania, czego zabrania prawo.
È vero, è un trasgressore.
Tak, on przekroczył prawo.
Non si limita alle parole, ma lo tocca.
Nie ograniczył się do słów, ale go dotknął.
E toccare con amore significa stabilire una relazione, entrare in comunione, coinvolgersi nella vita dell'altro fino a condividerne anche le ferite.
Dotknięcie z miłością oznacza nawiązanie relacji, zjednoczenie, zaangażowanie się w życie drugiego, aż podzielenie nawet jego ran.
Con questo gesto Gesù mostra che Dio, che non è indifferente, non si tiene a distanza di sicurezza, si avvicina, anzi si avvicina con compassione e tocca la nostra vita per risanarla con tenerezza.
Poprzez ten gest Jezus pokazuje, że Bóg nie jest obojętny, że nie zachowuje bezpiecznego odstępu. Wręcz przeciwnie, zbliża się, co więcej, ze współczuciem i dotyka naszego życia, aby je uzdrowić z czułością.
È lo stile di Dio, vicinanza, compassione e tenerezza.
To styl Boga. Bliskość, współczucie i czułość.
La trasgressione di Dio
To wykroczenie, przekroczenie Boga.
è un grande trasgressore in questo senso.
Bóg jest w tym wielkim sensie tym, który przekracza prawo.
Fratelli e sorelle, anche oggi nel mondo tanti nostri fratelli soffrono di questa malattia del mal de Hansen o di altre malattie e condizioni a cui è purtroppo associato un pregiudizio sociale.
Bracia i siostry, także dzisiaj na świecie wielu naszych braci i sióstr cierpi na tę chorobę lub na inne choroby i schorzenia, z którymi niestety związane są uprzedzenia społeczne.
Questo è un peccatore.
To jest grzesznik.
Pensate a quella, quel momento quando
Pomyślcie o tym,
entrò nel banchetto quella donna
o tym wydarzeniu, kiedy,
e buttò sui piedi di Gesù quel profumo.
kiedy przyszła ta kobieta, aby namaścić nogi Jezusa.
Gli altri dicevano: ma se questo fosse profeta
A inni mówili, jeśli ten byłby prorokiem, wiedziałby, byłby świadomy, kim jest ta kobieta.
sarebbe conscio, conoscerebbe chi sia questa donna, una peccatrice, il disprezzo.
Grzesznicą, z lekceważeniem,
Invece Gesù riceve, anzi ringrazia: ti sono perdonati i tuoi peccati.
z pogardą. Natomiast Jezus ją przyjmuje. Co więcej, dziękuję, przebaczono są, przebaczone są Tobie grzechy.
La tenerezza di Gesù
To jest czułość Jezusa.
e il pregiudizio di sociale di allontanare la gente con la parola Questo è un impuro, questo è un peccatore, questo è un truffatore, questo...
Uprzedzenie społeczne Że ten jest grzesznik, ten jest grzesznik.
Sì, dalle volte è vero, ma
Czasami jest to prawdziwe,
non pregiudicare.
ale nie, nie osądzać.
Ma a ciascuno di noi può capitare di sperimentare ferite,
Ale każdemu z nas może się zdarzyć doświadczenie zranień, porażek, cierpienia, egoizmu, które zamykają nas na Boga i na innych.
fallimenti, sofferenze, egoismi, che ci chiudono a Dio e agli altri. Perché il peccato ci chiude in noi stessi per vergogna, per umiliazioni.
Grzech nas zamyka, nas samych z racji wstydu, upokorzenia,
E, e Dio vuole aprire il cuore.
a Bóg chce otworzyć serce.
Dinanzi a tutto questo Gesù ci annuncia che Dio non è un'idea o una dottrina astratta,
Wobec tego wszystkiego Jezus oznajmia nam, że Bóg nie jest ideą czy abstrakcyjną doktryną,
ma Dio è colui che si contamina
ale Bóg jest tym, który zanieczyszcza się
con la nostra umanità ferita e non ha paura di venire a contatto con le nostre piaghe.
naszym zranionym człowieczeństwem i nie boi się zetknięcia z naszymi ranami.
Ma padre, cosa sta dicendo?
Co Ojciec, co Ojciec mówi?
Che Dio si contamina?
Że Bóg pozwala się stać nieczystym?
Non lo dico io, eh? L'ho detto San Paolo.
To powiedział święty Paweł, że Jezus stał się grzesz- grzechem.
Si è fatto peccato. Lui che non è peccatore, che non può peccare, si è fatto peccato.
Chociaż nie jest grzesznikiem, ale Jezus stał się grzechem.
Guarda come si è contaminato Dio per avvicinarsi a noi,
Czyli Bóg stał się niejako nieczystym, aby się zbliżyć do nas
per avere compassione e per far capire la sua tenerezza.
z racji współczucia, abyśmy zrozumieli Jego czułość.
Vicinanza, compassione e tenerezza.
Bliskość, współczucie i czułość.
Per rispettare le regole della buona reputazione e delle consuetudini sociali, noi spesso mettiamo a tacere il dolore o indossiamo delle maschere che lo camuffano.
By przestrzegać zasady dobrej opinii i norm społecznych, często uciszamy cierpienie lub zakładamy ukrywające je maski.
Per far quadrare i calcoli dei nostri egoismi o le leggi interiori delle nostre paure, non ci coinvolgiamo troppo nelle sofferenze degli altri.
Aby wyrównać rachunki naszego egoizmu lub wewnętrzne prawa naszych lęków, nie angażujemy się zbytnio w cierpienia innych.
Chiediamo invece al Signore la grazia di vivere queste due trasgressioni,
Prośmy natomiast Pana o łaskę życia tymi dwoma wykroczeniami Ewangelii.
queste due trasgressioni del Vangelo di oggi.
Te dwa wykroczenia z Ewangelii dzisiejszej.
Quella del lebbroso, perché abbiamo il coraggio di uscire dal nostro isolamento e invece di restare lì a commiserarci o a piangere i nostri fallimenti e alle lamentele.
Prośmy natomiast Pana o łaskę życia tymi dwoma, tak jak trędowata, byśmy mieli odwagę wyjścia z naszej izolacji, zamiast pozostać tam, aby użalać się nad sobą lub płakać z powodu naszych niepowodzeń.
Invece di questo andiamo da Gesù così come siamo.
Idźmy do Jezusa takimi, jakim jesteśmy.
Signore, io sono così.
Taki jestem.
Sentiremo quell'abbraccio, quell'abbraccio di Gesù tanto bello.
Poczujemy ten uścisk Ojca.
E poi la trasgressione di Gesù, che è un amore che fa andare oltre le convenzioni, che fa superare i pregiudizi, la paura di mescolarci con la vita dell'altro.
A ponadto wykroczenie Jezusa miłością, która każe nam wyjść poza konwenanse, która każe nam przezwyciężyć uprzedzenia i strach przed mieszaniem się w życie drugiego człowieka.
Impariamo a essere Come questi due, come il lebbroso e come Gesù.
Chciejmy być tymi, którzy przekraczają prawo jak ci dwaj.
Ci accompagna in questo cammino la Vergine Maria, che ora invochiamo nella preghiera dell'angelo.
Dwoje. Niech nam towarzyszy w tej drodze Maryja Panna,
Angelus Dominus Ave Maria.
Et concepit de Spiritu Sancto.
którą teraz przyzywamy w modlitwie Anioł Pański.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego.
Fiat mi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Et verbum caro factum est.
A Słowo stało się ciałem i
Et habitavit in nobis.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
zamieszkało między nami.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Gratiam Tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem cognovit, per passionem eius ad crucem, a resurrectionis gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum.
Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Amen.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Za wiernych zmarłych wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescant in pace.
światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Sit nomen Domini benedictum.
Amen. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Ex hoc nunc et usque in saeculum,
Aiutorium nostrum in nomine Domini.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Wysłuchaliśmy refleksji Ojca Świętego nad dzisiejszym słowem czytanym w czasie liturgii Eucharystii.
Cari fratelli e sorelle,
Otrzymaliśmy apostolskie błogosławieństwo. Drodzy bracia i siostry, zawsze z wdzięcznością postrzegam wysiłki tych, którzy działają na rzecz migrantów.
sempre guardo con gratitudine all'impegno di coloro che collaborano in favore dei migranti. A Tutti ringrazio quello che fanno per i migranti.
Dziś wszystkim, wszystkim dziękuję tym, co robią dla migrantów.
Oggi in particolare mi associo ai vescovi della Colombia nell'esprimere riconoscenza per la decisione delle autorità colombiane di implementare lo statuto di protezione temporanea per i migranti venezuelani presenti nel paese, favorendone l'accoglienza, la protezione e l'integrazione.
Dziś w szczególności przyłączam się do biskupów kolumbijskich, wyrażając wdzięczność za decyzję władz kolumbijskich o wdrożeniu statusu ochrony tymczasowej dla migrantów wenezuelskich przebywających w tym kraju, ułatwiających ich przyjęcie, ochronę i integrację.
E questo non lo fa un paese ricchissimo, soprasviluppato, no, lo fa un paese con tanti problemi di sviluppo, di povertà, di pace, quasi settanta anni di guerriglia.
I to nie czyni kraj bogaty, aż nadto rozwinięty. To kraj, który ma wiele problemów. I też problem ubóstwa, pokoju.
Ma
Tyle lat tam trwa guerrilla,
con questo problema ha avuto il coraggio di guardare
ale ten rząd miał odwagę
a quei migranti e fare questo statuto.
spojrzeć na tych migrantów i wdrożyć ten status ochrony tymczasowy.
Grazie alla Colombia, grazie.
Dziękuję.
Oggi, festa dei, San, dei Santi Cirillo e Metodio, evangelizzatori dei popoli slavi, proclamati da San Giovanni Paolo secondo compatroni d'Europa, saluto con affetto tutte le comunità che vivono nei territori evangelizzati dai Santi Fratelli.
Dziś przypada święto świętych Cyryla i Metodego, ewangelizatorów narodów słowiańskich, ogłoszonych przez świętego Jana Pawła drugiego współpatronami Europy. Serdecznie pozdrawiam wszystkie wspólnoty żyjące na terenach ewangelizowanych przez świętych braci.
La loro intercessione aiuta a trovare vie nuove per comunicare il Vangelo.
Niech ich wstawiennictwo pomoże nam znaleźć nowe sposoby przekazywania Ewangelii,
Non hanno, non hanno avuto paure questi due di trovare vie nuove per comunicare il Vangelo.
aby, aby nie mieli lęku, by znaleźć nowe drogi.
E che la sua intercessione accresca nelle chiese cristiane il desiderio di camminare verso la piena unità nel rispetto delle differenze.
I niech wspomoże w, kości- w kościołach chrześcijańskich pragnienie dążenia do pełnej jedności przy jednoczesnym poszanowaniu różnic.
E non può mancare oggi,
Dzisiaj
giorno di San Valentino, rivolgere un pensiero e un augurio ai fidanzati, agli innamorati.
nie może zabraknąć tego, z racji, że wspominamy świętego Walentego. Chciałbym również skierować życzenia do narzeczonych, do, dla zakochanych.
Li accompagno con la mia preghiera e li benedico.
Towarzyszę wam moją modlitwą i wam błogosławię.
E ora il mio saluto va a voi, fedeli di Roma e pellegrini.
A teraz moje pozdrowienie kieruję do was, wiernych z Rzymu i pielgrzymów.
Anche vedo che ci sono francesi
Widzę, że są też grupy z Francji,
eh, e messicani, spagnoli,
Meksykanie, Hiszpanie,
polacchi.
Polacy.
Ah, benvenuti tutti, eh?
Wszyscy serdecznie witam.
Tanti saluti.
Bardzo was pozdrawiam.
Mercoledì prossimo inizieremo la Quaresima.
W przyszłą środę rozpoczniemy Wielki Post.
Sarà un tempo favorevole per dare un senso di fede e di speranza alla crisi che stiamo vivendo.
Będzie to okres sprzyjający, by w świetle wiary i nadziei spojrzeć na przeżywany przez nas kryzys.
E prima Non voglio dimenticare
I nie chciałbym jeszcze zapomnieć
le tre parole
te trzy słowa,
che fanno capire lo stile di Dio, non dimenticare, eh?
które pozwalają rozumieć styl Boga.
Vicinanza,
Bliskość,
compassione, tenerezza.
współczucie, czułość.
Lo diciamo insieme?
Możemy powtórzyć te słowa?
Vicinanza, compassione, tenerezza.
Bliskość, współczucie i czułość.
Auguro a tutti una buona domenica.
Życzę wszystkim dobrej niedzieli i proszę, nie zapominajcie o mnie w modlitwie.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
Smacznego obiadu i do widzenia.
Ah, grazie.
Wdzięczni jesteśmy Ojcu Świętemu za Jego słowo, za Jego apostolskie błogosławieństwo i też za przypomnienie, że dzisiaj przypada święto świętych Cyryla i Metodego. Nie zapomniał też Ojciec Święty z racji wspomnienia świętego Walentego o narzeczonych i zakochanych. Życzę Państwu radosnego przeżywania niedzieli. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Żegna się z Państwem Ojciec Zdzisław.